Jesteśmy u Krystiana w jego komnacie tajemnic. Później wam pokażemy, co tu Krystian ma, bo Krystian nie tylko tworzy sprzęty, Krystian jest także zapalonym siłaczem.
Kridenn jest twórcą internetowym pokazującym na swoich mediach, jak robić porządny sprzęt na siłownię. W międzyczasie pasjonuje się siłowaniem na rękę, a w tej dyscyplinie posiada wiele startów, osiągnięć i zwycięstw. Dzisiaj zaprosił mnie do siebie, abyśmy wspólnie stworzyli sprzęt, a to, co udało nam się zrobić, zobaczycie niebawem.
Tworzymy dzisiaj nowy stojaczek na Zetoro, stojaczek do przysiadów i nie tylko. Ja w ogóle, powiem wam, chciałem zrobić projekt taki, powiedzmy mini, ale Krystian powiedział, że absolutnie to ma być coś takiego wytrzymałego.
Konkretnego tam mini.
On...
Trzeba dużo konkretnej stali i to ma ważyć, także jak machnie sztangą, to to ma stać, to ma być konkretnie.
Tak, Krystian lipy nie robi. Coś tu zaczęliśmy już dłubać, czyli mamy tak, mamy podstawę w kształcie takiej litery C i robimy tą regulację, czy nie, twoim zdaniem?
Mhm.
Ty jesteś majster, sztyk.
Ja jestem fanem wolnostojących, ale jeżeli tobie będzie łatwiej z tą regulacją. Finalnie mniej stali pójdzie chyba na regulację, bo te, damy tylko te, wiesz, małe nóżki na koniec. Możemy zrobić. Z tyłu naszych słupków, jak tu będzie o główne nogi, tu będą słupki, to tutaj będzie profil sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, a z tyłu będzie to łączone profilem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, po prostu będzie nasunięte i tutaj od góry tymi śrubami, co mówię, będzie ściśnięte, żeby to stało stabilnie. Najrozsądniejsze rozwiązanie.
Takie uniwersalne dosyć.
No, może weźmy od razu, kupmy stal na to, żeby to mieć, tą asekurację. Chociaż profil ten pięćdziesiąt na pięćdziesiąt ja mam z czwórką.
Mamy. Stal jest.
Poczekaj, tu chyba mam zeszlifowany.
Jest majster.
I to też ma czterdzieści, więc to się tak dospawa góry. Kawałek taki za czterdzieści centymetrów. I kątownika pięćdziesiątki hutniczego. Też jeden metr wystarczy.
Mamy wszystko.
I lecimy po stale.
Lecimy.
To jest typowo służbowa fura. Raz tutaj wiozłem profile. Jechałem o, tak jak teraz, dwadzieścia na godzinę, zwolniłem i jeb w szybę i pajączek.
I wy, wybiłeś? Wybiłeś szybę?
Wybiłem szybę, no. Dzień dobry.
Jest pan w telewizji.
Chodź, nie wstydź się. Siema.
<laughs> Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Super wymiary. Co to za brzydal był?
Jakieś kurwa zdjęcie. O. Dzięki wielkie.
Powiem wam tak, jak na przykład kobieta w sklepie z ciuchami się czuje jak w raju, to my właśnie z Krystianem tutaj. Skład stali, można siedzieć dzień i noc i wybierać.
Jak pójdę do jakiegoś Leroy Merlin albo innego obi na dział z narzędziami, to potrafię godzinę łazić, oglądać wiertarki, szlifierki.
A ja tak samo mam, jak, jak pójdę do jakiejś Castoramy czy gdzieś, to, to też to tak samo wygląda.
No. Idziesz do biura, za ten, zapłacić trzeba.
Tak, idziemy. Nie, panie, nie nagrywamy.
Znowu cenzurkę zrobimy.
Pamiętajcie, żółte to utwardzane.
No.
Do widzenia, do widzenia.
Od razu tamten bierzesz i wszystko, nie?
Szczęścia! Nie przeszkadzamy już dłużej. Dziękujemy za pomoc.
<laughs> Dzięki, na razie.
Do widzenia.
Cześć, ja tu trzy razy dziennie potrafię być.
To się nie żegnasz, jak przyjeżdżasz rano.
Tak. Zaczynamy podstawę słupka, tak z boku będzie wyglądało. Do tego trzeba nasz główny słupek. Do niego lecimy jeszcze z tyłu skos, to z tego tak, sześćdziesiąt na trzydzieści.
Zastrzał taki.
No i tutaj te końc-, końcóweczki zrobimy też w miarę krótkie. Z tyłu będzie też sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, to tu damy sześćdziesiąt na, na trzydzieści. Patrz na oko wymierzę, nie będę piły przykładał do miarki, po prostu w powietrzu wiem, gdzie jest środek, że tu będzie metr dziesięć i przykładam i będzie równiuteńko.
No, metr dziesięć.
Co do milimetra, nie ma tak, że...
Po wstępnych ustaleniach i przymiarkach zabraliśmy się do roboty. Wycięliśmy pierwsze elementy, na początku ciął Krystian i pokazał mi jak, a drugi wyciąłem ja.
Powiem Ci, że zadowolony jestem, myślałem, że będę musiał podejść i Ci powiedzieć, że żeby mocniej dociskać, ale nie, idealnie.
Poszło, nie chciałem też mocno cisnąć, bo wiadomo, nie swój sprzęt. Czuć, że nie ma się wyczucia tego.
Że to wszystko ciężkie, szybkie, a trzeba bardzo dokładnie. Patent, o którym mówiłem, żeby słupek stał prosto. Jak masz nierówne cięcie, kładziesz tak, tu na zaciski do stołu, na zaciski i nie ma opcji, żeby nie było krzywo. Czyli na przykład tak, to jest płyta w ogóle pod wymiar stołów do siłowania na rękę, bo stołów robię na więcej.
Korzystasz z płyty gotowej już prostej. Ten sobie ściska, żeby ci się nie ruszał.
Tak, tu sobie później kącik trzeba idealnie złapać. I po kolei wybieram sobie rodzaj spawania. Mam automatyczny mig, czyli po prostu migomatem. My spawamy stal węglową. Później schodzę na grubość materiału, trójeczkę.
My mamy trójkę, tak?
Ustawiamy sobie, że to grubość na trzy.
trzy milimetry.
No i tutaj średnica drutu. Ja mam zero przecinek osiem drut.
Gdy spawarka była już gotowa, nie marnowaliśmy więcej czasu. Kridenn położył pierwsze spawy.
Będzie trzymać?
Kurde, sto lat gwarancji.
Patrzcie, jak to wygląda.
Następnie, aby nie przyglądać się robocie, również zabrałem się za spawanie. Staraliśmy jak najbardziej wymieniać i uzupełniać się pracą, aby ubywała ona w widocznym tempie.
Skośny zrobimy. To tak na pięćdziesiąt cztery centymetry się utnie.
Mimo że Krystian miał wiele gotowych elementów, cięcie w tym projekcie było nieuniknione, a piła nie miała praktycznie w ogóle chwili wytchnienia. Po cięciu było spawanie, a po spawaniu szlifowanie. Wiele takich pętli wykonaliśmy podczas tego projektu.
Robota w re.
Na jak?
Natomiast Krystianowi to w ogóle nie przeszkadzało, w końcu on z tego żyje.
U ciebie też nie ma w ogóle fuszery, nie? U ciebie ma być gruby profil, tak jak ja chciałem z mniejszego robić z dwójki, to ty powiedziałeś, że nie ma szans. sześć na sześć i trójka.
Nie. Musi być szeroki, duży profil z grubą ścianką, to ma być solidne, to waga daje stabilności, to ma być konkretne, ciężkie jak na kuźniach. Poza tym na takiej siłowni jak Zetoro to nie może stać byle co z jakiegoś profilu z dwójką, z jakiejś czterdzieści na czterdzieści, tylko to musi być jak na Zetoro, w klimacie Zetoro, konkretne, potężne.
No, ja już to widzę właśnie w klimacie Zetoro, także sprzęcik jest fajny.
I ponownie jednocześnie działaliśmy. Krystian ciął kolejne elementy, a ja w tym czasie szlifowałem to, co wcześniej pospawał na gotowo. Następnie co pięć centymetrów zaznaczyliśmy wszystkie otwory regulacyjne.
Ty byś przewiercał, a ja będę zaznaczał kolejne.
Dobrze.
Szef wydał polecenie, więc nie mogło być inaczej. Od razu wskoczyłem na maszynę, czyli bardzo ciekawą i zgrabną wiertarkę stołową. Wiercąc, dbałem o smarowanie wiertła. Gdy zrobiłem wszystkie otwory, Krystian spawał górne uchwyty sztang, używając do tego kątownika i płaskownika. Uwaga, spoiler, za chwilę wydarzy się coś ciekawego.
La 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 la. No i ogień.
Ty, a ty to dobrze przespawałeś? <laughs>
Ja! Nie!
Będą jedyne takie w Polsce. Tak właściwie.
<laughs> Jedyne takie w Polsce. Jedyne tak spierdolone.
<laughs>
No nie wiem, no jak uważasz, to możemy wiercić drugie.
No mi, mi to nie przeszkadza.
Błędem, oryginalne.
Jedyne takie w Polsce, to tak jak...
A ale wiesz, że jeszcze mi się to nie zdarzyło, coś takiego?
A, ale widzisz, ty się śmiejesz, na przykład monety jak są i na przykład jest destrukt dwa złote, to na przykład jest warty tysiąc złotych.
No. Ja wiem, że jakaś krzywo nabite albo coś, ja wiem o tym, no.
Tak. No i właśnie dlatego tutaj będą też te jedyne w swoim rodzaju.
No nabierze wartości. No i dobra, no to zostaje, zostaje.
Zostawiamy.
W małej pomyłce chodziło o to, że w jednym stojaku blokada będzie od frontu, a w drugim od boku, ale tak właściwie w niczym to nie przeszkadza.
Widzicie, mamy już taki zarys, teraz będziemy robić asekurację jeszcze od razu. Ja to w ogóle powiedziałem Krystianowi, że zrobię w domu, on powiedział, że nie masz szans, wszystko ma być od razu zrobione na gotowo.
Nie, no bo oddamy do lakierni proszkowej. Mieliśmy ręcznie malować, ale to jednak proszkowo to się da, zrobi konkretnie. No zobacz, pół metra, no to i będzie wysuwane później.
Tak, tak. Pół metra, pół metra wydaje mi się, no, że będzie spoko.
Dobra. No i dobra, gitara.
Czyli teraz będą słupki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak? Dobrze kojarzę?
Tak, z czwórką, z czwórką.
Z czwórką. Teraz Krystian zespawuje asekurację. Będzie ona wyglądać w ten sposób.
Dokładnie.
Dwa takie kawałki. I patrzcie, to na tej zasadzie. Tutaj asekuracja idzie w górę, cyk, wkładamy w odpowiedni otwór i nam się blokuje. I nie spada w dół. Tu w razie W zamiast sztanga nam połamać nogi i zatrzymuje się. Stojaki na ten moment można powiedzieć, że praktycznie zakończone. Chciałem je pomalować w normalny, tradycyjny sposób. Krystian powiedział, że absolutnie. Także do tego jeszcze wjeżdża proszek.
Nie. Musi być malowanie proszkowe, musi być konkretnie, prawdziwie, solidnie zrobione.
Widzicie, tu jest regulacja duża, tu jest regulacja na asekuracji. Również spora.
Michał nie chciał asekuracji. Ja mówię, musi być asekuracja, konkretnie ma być, jest to profil ze ścianką czwórką, gruby, solidny.
Ja nie chciałem, nie chciałem. To co, wjedziemy do lakierni i pokażemy wam efekt finalny za chwilę.
Dokładnie tak.
Do lakierni stojaki Kridenn zawiózł sam, a oto moja reakcja na efekt finalny.
Gotowy? Gotowy. Chodź, zapraszam, jak jesteś gotowy. Proszę bardzo.
O człowieku.
Ładnie, co?
To, to nasze stojaki?
Czerwoniutkie.
To te, co robiliśmy?
No, ładnie wyszło, co?
Ja wiedziałem od razu, jak przyjechałem do ciebie, że tu zrobimy coś grubego. I jak stojaki z fabryki. Jakbyś normalnie pojechał do fabryki i by ci dali nowe stojaki.
Nieźle, co? A, a już, no.
Jeżeli potrzebujecie jakiegoś sprzętu porządnego, to wiecie, gdzie dzwonić.
Cieszę się, że się podoba.
Napiszcie, co wy sądzicie, no ale tu się nie da w ogóle. Dzięki, do następnego.
Do następnego.